Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii analogowej. Chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować śliczny, malutki, no, powiedzmy szpiegowski aparat. Znaczy, nie, dobrze, określmy od razu tak, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Tego aparatu nie używał James Bond. On używał Minoxa. Tego aparatu też nie używało CIA, KGB, FSB, ani żaden znany ogólnie wywiad. Natomiast jedną z jego wersji, tą wczesną, używała policja japońska, czarną wersję, czarną, bo był w różnych kolorach. Natomiast sama historia tego aparatu jest związana z wywiadem. Sam aparat, ja mówię o Minolcie 16, bo nie wiem, czy wszyscy przeczytali tytuł, Minolty 16. Sam aparat powstał z inicjatywy, znaczy pierwsza wersja jego pana Kanbei Hanagi. Ten pan Kanbeia Hanaga był właścicielem zakładu fotograficznego i sklepu fotograficznego i podobno od zawsze, czyli od przedwojny, chciał wyprodukować mały, taki fajny aparacik. I po wojnie w 1947 roku spotkał pana Gokana Nishimurę. Pan Gokan Nishimura był inżynierem i w czasie wojny pracował w wywiadzie japońskim w sekcji konstruowania miniaturowych aparatów szpiegowskich. Te aparaty przeważnie maskowane jako matchboxy jechały do Stanów do pracy, do Pearl Harbor robiły zdjęcia przed atakiem. Podobno oni tego robili dużo, takich aparatów. I pan z zakończeniem wojny pan Gokan Nishimura został zwolniony z pracy w wywiadzie wojskowym i okazało się, że tak za bardzo nie ma co robić i w jakiś sposób, nie da się ustalić w jaki, oni się ze sobą spotkali i zawiązali w 1947 roku firmę Conan Camera Laboratory, która miała się zająć stworzeniem takiego małego aparatu, miniaturowego aparatu. Oczywiście ten rozkładanie, czyli pk, pk, nawiązuje jak najbardziej do słynnego Minoxa. Patrzę, czy z dobrej strony biorę, bo jest wersja James Bonda, który trzyma go do góry nogami. Dobrze, dobrze go trzymałem.
I stworzyli oni wtedy aparat, który się nazywał Mika Automat. Aparat pierwszy, ta Mika Automat, oni do niego importowani z Niemiec obiektywy, były to Tesary 35 ze światłem 3,5, ale to było dosyć drogie, w związku z tym szukając jakiejś oszczędności kosztów, no bo aparat się w sumie zaczął sprzedawać i jakoś się sprzedawała, trzeba było rozpocząć taką masową produkcję, żeby jednak z tego mieć jakiś zysk. Nawiązali współpracę z firmą Chiyoda Kogaku, <laughs> później znaną jako Minolta, która zaczęła dostarczać im obiektywy. W ten sposób powstał aparat, który się nazywał Conan 16 Automat. Aparat z obiektywem Rokkor 25 mm, światłem 3,5. Zresztą tym samym obiektywem to jest w tej Minolcie jeszcze. Firma później, jak to wyszło ogólnie, że firma, powiedzmy Minolta, przejęła całkowicie, wykupiła całkowicie ten zakład, do końca nie wiadomo. Natomiast oni produkowali później przez jakiś czas ten aparat Conan 16 Automat, ale w momencie, kiedy przejęli całkowicie firmę, zmienili mu nazwę na Minolta 16 Automat. Natomiast w 1955 roku wypuścili zmodernizowaną wersję. Przerobili ten aparat, ich już inżynierowie z Minolty, i powstał wtedy właśnie ten Minolta 16. To jest rok 1957, przepraszam, w 57 roku. W 55 był tamten poprzedni. W 57 roku powstała właśnie Minolta 16. Pierwsza wersja. Były dwie wersje tej Minolty. Tą produkowali przez 3 lata. Czym się to wyróżnia ten aparat? No jak, trzymam go nogami. Jak wiadomo, na zasadzie przewinięcia, naciągnięcia migawki za każdym razem, to jest o tyle fajne, że w momencie, kiedy aparat jest gotowy do robienia zdjęć, widać czerwoną kropkę, niebieską kropkę. Jeśli zrobię zdjęcie, kropeczka niebieska zniknęła. Przewijam, aparat znowu jest gotowy do robienia zdjęć. Jeśli nie zrobiłem zdjęcia i go złożę, to on nie przewinie mi, ani nie przewinie mi, nie pokaże mi, że mi klatka przeskoczyła, ani nie przewinie filmu. Mogę go, a nie będę robił zdjęć, złożyć i nie ma problemu. W związku z tym ten mechanizm tu jest tak dosyć skomplikowany. On może wykonać w takiej specjalnej kasecie, tak wygląda mniej więcej kaseta do tego aparatu, mniej więcej, na której może wykonać na negatywie o, to jest oryginał negatywu jakiegoś tam, wykonać 20 zdjęć rozmiaru 11 na 14 milimetrów.
Gdzie? 10 na 14, bo film ma 11, a klatka ma 10 na 14 mm. Rozkładanie jego, żeby wymienić kasetę, jest proste. Zdejmujemy i tu w to miejsce, o, w to miejsce wkładamy od razu gotową kasetę. Ta kaseta nie wejdzie. To jest troszeczkę innego modelu i nie zmieści się. Musimy ręcznie zresetować licznik. Zamykamy i możemy robić zdjęcia. Ten aparat jeszcze miał jedną taką ciekawą rzecz. Można było mu zakładać filtry. Tu możemy ten filtr wziąć, zdjąć i zamiast niego założyć inny filtr. Później były tam jeszcze nasadki, które można było przybliżać odległość. Stały obiektyw o stałej ostrości, jak powiedziałem, Rokkor 25 mm ze światłem 3,5, gdzie ta ostrość jest ustawiona mniej więcej na 4,5 metra. Tak? Na szpiegowski aparat to troszkę za dużo, bym powiedział. Przy przysłonie, jeśli mu zmienimy przysłonę, bo możemy przysłony zmieniać od 3,5 do 11, jeśli zmienimy przysłonę na 3, na 5,6, to już ta odległość zmniejsza się do 2,5 metra, a przy przysłonie 11 to jest trochę powyżej 1 metra. O tym trzeba pamiętać, bo w ten sposób możemy regulować tą głębią ostrości, powiedzmy. Oczywiście za każdym razem do nieskończoności. Do tego mamy tutaj trzy czasy. 1/25, 1/50 i 1/200 część sekundy, co daje możliwości całkiem dużego fotografa, duże do tego, żeby dobrać właściwą ekspozycję. Aparat produkowali 3 lata. Po 3 latach zrobili modernizację aparatu, wprowadzając nową wersję. Dziś my określamy to Minolta 16 Mark II, natomiast ona niczym się nie różni. Jest tak samo opisana, tak samo wygląda. Jedyną różnicą, raczej co zmienili? Zmienili przede wszystkim obiektyw. Zmienili obiektyw, zastosowali obiektyw 22 mm ze światłem 2,8, ze światłem 2,8, ale przede wszystkim też Rokkora, tylko tyle, że tu w tym aparacie jest obiektyw trzysoczewkowy, a w tym nowym, czyli wersji Mark II, jest obiektyw czterosoczewkowy. Jak to rozpoznać? No tu jest opisane, że to jest lens Rokkor 3,5 25, ale przede wszystkim wystarczy spojrzeć tylko na to, gdzie ustawiamy czas i przysłonę. I jeśli mamy przysłonę od 2,8, a czasy do tego jeszcze do 1/500, bo drugą rzeczą to dołożyli mu lepszą migawkę z czasami 1/500, to od razu wiemy, że to jest wersja druga. I ta wersja druga w sumie produkowana była do 72 lub 74 roku. Różnie źródła mówią, czyli do końca produkcji aparatów tych Minolta 16, ponieważ później powstała następna i następna wersja, coraz bardziej rozbudowane, automatyczne, z pomiarem światła, komórką selenową, później komórką CDS, I takie coraz większe, chociaż jedną z najładniejszych Minolt tych późniejszych, to jest dużo późniejsza Minolta, jest to Minolta 16 MG i ona jest jedną z tych najładniejszych. Dorota powiedziała, że najładniejsza. Minoltą, która zwróciła jakby do tych korzeni, czyli była tą małą z powrotem Minoltą, robiącą zdjęcia, tylko to ono już nie jest tak cik, cik, tylko tu mamy takie pokrętło do, w tą stronę, to pokrętło do przewinięcia filmu i zrobienia zdjęcia. Ona jest też głośniejsza. Ta Minolta jest dużo cichsza. Dzięki temu można nią naprawdę... I ona jest taka, że jej ludzie patrzą na ciebie i nie widzą, że ty robisz zdjęcia w ten sposób. Możesz zrobić takie zdjęcie człowieka stojącego przy kiosku i on nawet się nie... Ludzie, którzy przechodzili, nawet się nie zorientowali, że ja w tym momencie robiłem zdjęcie. Możesz zrobić zdjęcia, tak jak tu są zdjęcia drzwi do starego banku. On już jest niestety nieczynny, bo tak do prawdziwego banku możesz zrobić zdjęcia i też nikt tego nie zauważy. To nie był aparat szpiegowski, ale taki prawie jak szpiegowski aparat. Mały, poręczny i kieszonkowy aparat. W sumie tych Minolt 16 tej wersji, zwłaszcza tej wersji drugiej, sprzedało się bardzo dużo, zwłaszcza w Japonii. Były sprzedawane w różnych kolorach. Najpopularniejsza jest srebrna wersja, ale były w czarne, złote, różne kolory. Nie będę teraz strzelał, bo nie pamiętam wszystkich kolorów, które były produkowane. W sumie ostatnią wersją 1974 roku była wersja 16QT, która zamknęła jakby czas tych aparatów Minolty 16. W tym czasie, od tego 50, powiedzmy, od końca lat 50. do 74 roku w Japonii powstało dosyć dużo tych miniaturowych aparacików na filmy 16, na te filmy 11 mm, później na większe, sperforowane, nieperforowane, natomiast było tego bardzo dużo do czasu, dopóki praktycznie Kodak nie wypuścił swojego systemu 110, który był dużo tańszy, dużo prostszy, aparaty były plastikowe i tanie, też robiły zdjęcia i to w sumie spowodowało całkowity krach tych i Minolt 16 i jego podobnych aparatów Mamiya 16, Yashica 16. Tam tych aparatów było troszeczkę różnych i one praktycznie z dnia na dzień przestały się sprzedawać. Niestety było tak, że każdy z producentów, znaczy część uznała ten system, tylko że z tego aparatu, tu, bo to są różne kasety do nich, tu jest troszeczkę większa, jako jakby podstawowy tej Minolty ten system i robiła do niego, pod niego swoje aparaty po to, żeby można było wymieniać kasety, ale większość była taka, że żeby chcieć kupić negatyw, trzeba było pójść do danego przedstawiciela z firmy konkretnej, do konkretnego modelu, kupić konkretny negatyw, co też cartridge, co też powodowało, że ta sprzedaż była mniejsza. Sam aparat, no, to były tamte czasy, to były takie, że aparaty tego typu, czyli takie małe, były też do wszelkiego rodzaju archiwizacji dokumentów używane. W związku z tym negatywy były dobre, było ich dużo i były bardzo dobre, czyli były o niskiej czułości i drobnoziarniste. Ja do swoich zdjęć tutaj, jak robiłem, no użyłem zwykłej Fomy 100, obciętej do tego formatu. W związku z tym ja wiedziałem, że to nie jest drobnoziarnisty, to nie, znaczy to jest dobry negatyw, ale maksymalnie dobry. Do niego by trzeba było zastosować negatyw bardzo drobnoziarnisty i wtedy byśmy uzyskali ładną jakość zdjęć, ponieważ nawet jeśli spojrzymy na to podstawowe tutaj zdjęcie, które jest za mną, to widać, że jakość zdjęcia tego obiektywu trzysoczewkowego jest całkiem w porządku. Tu poległ negatyw, który po prostu jest ziarnisty i dlatego takie zdjęcie wyszło. Natomiast zdjęcie zrobione kawałeczek sekundę później, w drugą stronę, to jest dobre, bo nie musisz tylko parametry ekspozycji, ale jeśli tu była dobra ekspozycja, to tam pod słońce będzie taka sama ekspozycja, ostrości nie trzeba ustawiać. I to jest zdjęcie zrobione pod słońce. Widać, jaka fajna, taka ładna flara wyszła na tym zdjęciu, artystyczna bym powiedział. Natomiast <laughs> mimo wszystko, co by nie mówić, to jest Rokkor. W związku z tym on musi być dobry, nawet jeśli jest tak maleńkim obiektywem. To można będzie obejrzeć galerię zdjęć. To należy brać pod uwagę to, że gdybym, ale nie mam takiego, znaczy gdybym poszukał negatywu, tylko to jest tak, ciężko jest kupić negatyw za ho, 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 przyciąć go, wyciąć z niego ten właściwy pasek, użyć po to, żeby stwierdzić, że ale ten aparat i tak nie robi zdjęć. Ja wiem, co mówię, ponieważ dzisiaj wywoływałem negatyw z aparatu, gdzie robiłem go w sumie czwarte podejście do aparatu, żeby zrobić poprawne, dobre zdjęcia i ogłosiłem sukces, bo dzisiaj mi się udało. Czwarte. Jakbym miał zrobić tak przy każdym aparacie, to bym splajtował już dawno. Natomiast Minolta 16, jeśli znajdziesz, to tak, Minolta 16 pierwsza wersja jest pierwszą wersją, natomiast do fotografowania lepsza by była wersja druga, ponieważ ma lepszy obiektyw, trochę lepsze czasy też. Natomiast ogólnie sama frajda fotografowania takim małym aparatem, znaczy ja wtedy, chodząc po ulicy, miałem dwa takie aparaty, drugi był podobny do niego w drugiej kieszeni, a w trzeciej kieszeni miałem cejsowskiego baby boxa. W związku z tym miałem trzy aparaty przy sobie, a jakbym niczego nie miał. I tylko A, wyjąłem ten, przyłożyłem do drugiej kieszeni i tak na zmianę. A jak mi się skończyły w prawej, to przykładałem do lewej kieszeni, robiąc na zmianę tymi aparatami zdjęcia. Naprawdę, fajna, fajna, fajna zabawa. Cieszę się w ogóle, że cokolwiek z tego wyszło. Może, ale to musiałbym przemyśleć dokładnie, jaki negatyw kupić, jak go drobnoziarniście wywołać, żeby on miał jak najdrobniejsze ziarno. I może jeszcze kiedyś do niego podejdę, chociaż nie jestem pewien, ponieważ trochę tych aparatów jeszcze czeka w kolejce do tego, żeby porobić nimi zdjęcia tych miniaturowych, subminiaturowych. Tu, jak powiedziałem, ja do niego nie mam kasety. Ja używałem przerobionej kasety z innego aparatu, za dużej lekko, w związku z tym też nie wiedziałem, czy w ogóle coś z tego wyjdzie, czy ona po prostu mi nie zaświetli. Stąd zdjęcia, jak popatrzyłem na negatywie, ta kaseta była niedopasowana, więc zdjęcia tak czasami tak jakby pływały. Raz tak ją ustawił, raz tak, czasami nałożył mi klatki też, z tego powodu, że ta kaseta nie była właściwa, ale ogólnie jestem zadowolony zarówno z samego fotografowania Minoltą 16, Bond tego nie używał, ale nie szkodzi, nie szkodzi, ja poużywam i bardzo jestem z tego zadowolony, także ogólnie zadowolony jestem z fotografowania Minoltą 16. Jak ci się trafi, to warto tym porobić zdjęcia, a tak dla ciekawości własnej. Zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć, ale tak uczciwie. Ziarno, bo to jest malutka klatka, 10 na 14 mm. Ziarno, które widać, to nie jest wada obiektywu, tylko to jest specyfika negatywu użytego. Ale i tak fajnie było. Dziękuję Ci za uwagę. <laughs> Dziękuję patronom za wsparcie. Bardzo dziękuję. I do zobaczenia. Cześć.